Ok. Tu od razu przy rysowaniu mapy myśli pokazało się coś takiego jak kolejność, bo kolejne gałęzie numerowałem jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To już jest troszkę w sumie bardziej zaawansowana, to może bym nie powiedział, że tak. Po prostu coś ponad podstawę, informację, że mapy myśli mogą mieć też kolejność, tak jak lista na kartce. W zależności jak sobie to upatrzysz, i ta kolejność może być. No ja już się przyzwyczaiłem do tego, że moje mapy myśli są ułożone tak jak wskazówki zegara, tak idą w tą kolejność. No, ale nie ma problemu, jeśli tobie bardziej odpowiada w drugą stronę, śmiało możesz też tak iść. Możesz też uporządkować przykładowo, idąc właśnie od prawej strony kartki i, i schodzisz w dół. I teraz twoja kolejna myśl nie musi się koniecznie pojawić tak jak u mnie tu na dole, tylko możesz znowu wrócić do góry i znowu schodzić w dół. Też możesz właśnie zacząć od lewej. Tak jak czytamy i piszemy w naszym języku, że zaczynasz od lewej i masz kolejne jeden, dwa, trzy i tutaj przechodzisz znowu do góry cztery, pięć. Tak naprawdę tych możliwości masz tyle, na ile sobie pozwoli twoja wyobraźnia. To jest kolejna rzecz, którą możesz stosować w swoich mapach myśli przy układaniu kolejności. Właśnie też te jedynki mogą posłużyć, nie tylko jedynki, cyfry, liczby, jako miara ważności poszczególnych rzeczy lub ich kolejności. Tak samo mogę sobie jeszcze dołożyć, oprócz tego, że mam cyfry ponumerowane, mogę sobie na przykład nawet tutaj może, a, będzie nad kolorami. Mogę sobie dołożyć kwadracik. No, dla mnie akurat kwadracik, nie musi być koniecznie kwadracik. I mogę sobie zarysowywać jego części. To może być również, również kółeczko, ale akurat mi pasował kwadracik i tyle zarysowałem sobie. Czyli znaczy, że akurat ta część, omawianie kolorów, była u mnie zrealizowana na, to jest dwadzieścia pięć procent. Dorysuję sobie tutaj jeszcze więcej, zamaluję jeszcze bardziej jeden kwadracik. No i mam, że ta czynność jest zrobiona na pięćdziesiąt procent. Mogę tam dorysowywać o tak trochę bardziej pod kątem. To jest bardziej szczegółowe informacje, że to jest około sześćdziesiąt dwa i pół procent informacji zamalowanych, no i tak dalej. Tutaj idziemy trzy czwarte i mogę w końcu narysować cały kwadrat, czy też kółeczko, bo to równie dobrze mogło być kółeczko i też mógłbym je sobie tak zamalowywać po kolei, to coraz bardziej fragmentarycznie, że moje postępy w pracy, w działaniu. Też możesz śmiało korzystać. Wezmę teraz na przykład na liniach, bo tutaj najchętniej ja rysuję ptaszka, że jest zadanie zrobione właśnie zielonego, takiego ptaszka, że zadanie zostało zrobione. Też mogę sobie zrobić krzyżyk czerwony, że zadanie nie zostało zrobione i to rozpatrywać, czy ono nie zostało zrobione i nie będzie nigdy zrobione, czy nie wyrobiłem się i muszę je zrobić w innym czasie. To już twoje postanowienia, twoja nomenklatura już z czasem wychodząca. No i to jest właśnie podstawy, a nawet więcej niż podstawy, co możesz zrobić z mapami myśli. Oprócz właśnie rysowania tych podstaw, czyli oprócz kolorów, linii, słowa, rysunki, kształt, to właśnie ten porządek i dodatkowo zaznaczanie do tego, ile już zrobiłeś z danego rzeczy, czy została zrobiona, czy nie. Możesz wykorzystać mapę myśli, bo mapę myśli możesz wykorzystać do dwóch podstawowych rzeczy. Mianowicie do robienia notatek, czyli tak jak ja tu mam zrobione notatki z podstaw map myśli, oraz mogę do planowania, tak jak planowałem swój pierwszy tydzień. Nie, co prawda nie mój pierwszy tydzień, tylko po prostu pierwszą mapę myśli, którą tu rysowałem, to była mapa myśli z planem działań na najbliższy, zbliżający się tydzień. I Ty też możesz zacząć rysowanie swoich map myśli od planowania swojego przyszłego, kolejnego dnia, kolejnego tygodnia. Zaplanować sobie zadanie. Możesz zacząć robić notatki z książek, które przeczytałeś. Zastosowanie map myśli to jest tak jak każdej notatki. To, co jesteś w stanie zanotować w zwyczajny sposób, jesteś również w stanie zamieścić na mapie myśli. I w następnym odcinku pokażę Ci przykładowych kilka map myśli z książek Tony'ego Buzana i z różnych źródeł, między innymi z sieci, jak one mogą różnie wyglądać. Wszystko zależy od Twojego stylu, jak Ci odpowiada ich rysowanie. No i to już wszystko, jeśli chodzi o moją mapę myśli. Ona została narysowana. Mogę się jeszcze podpisać na czarno, gdzieś tu jest więcej miejsca, tak, tą mapę myśli stworzył Adam Kopeć. To jest moja mapa myśli, która powstała przy okazji tworzenia tego filmu.